Skoro tak sobie rozmawiamy przyjemnie o trendach, to porozmawiajmy wciąż w tonach bardzo przyjemnych o najlepiej ubranych gwiazdach polskiego show biznesu.
O, jak miło się zaczęło, mam nadzieję, że nie będzie kontynuacji. Ja kocham, jak ubiera się Monika Olejnik. Ona ma w sobie tą nonszalancję, ale też wyczucie mody. Potrafi połączyć e, z pozoru niepasujące e, ze sobą elementy w taki sposób, że ja jestem czasem sama zaskoczona, że ona na to wpadła. E, ale myślę, że to jest ten luz, że ona nie myśli nad tym i nie komponuje tego godzinami, tylko po prostu podchodzi do szafy, losuje, może przesadzam, że losuje, ale wybiera coś dla siebie, co w danym dniu czuje i po prostu na siebie zakłada.
A co myślisz na przykład o stylu Julii Wieniawy? Bo ja obserwując jej zdjęcia mam wrażenie, że ona odnajduje się w każdym, ponieważ ona nie ma jednego takiego skonkretyzowanego e, e, swojego właśnie stylu, tylko tak, raz jest rockowa, raz jest słodka, raz cukierkowa, za chwilę elegancka. No i ciekawa jestem twojej opinii.
Julka jest aktorką, więc ona potrafi dobrze grać tymi, e, w zasadzie można powiedzieć, wizerunkiem, bo ona raz, tak jak mówisz, jest słodka, po czym staje się modową diwą i wkracza z pewną siebie miną na salony. E, ona potrafi e, wyważyć, potrafi dobrać strój do okazji, wie kiedy e, mocniej, e, że tak powiem, przyłożyć, a kiedy odpuścić. To jest bardzo, bardzo duża umiejętność, więc podziwiam jej styl.